Zdalne postrzeganie, remote viewing, to metoda badań zdolności jasnowidzenia u osób posiadających zdolności parapsychiczne. Autorem tej metody był Ingo Swann. W początkowym etapie rozwoju tej metody osoba, która posiadała zdolności parapsychiczne, miała zadanie przedstawić jak najwięcej informacji o jakimś obiekcie, którego nie widziała. Następnie Ingo Swann wraz ze przyjacielem ufologiem Jacques Vallée udoskonalili tę metodę na tak zwane koordynowane zdalne postrzeganie, Coordinate Remote Viewing lub Controlled Remote Viewing. Metoda CRV powstała w 1983 roku w Forcie Meade, amerykańskiej bazie wojskowej w stanie Maryland, i była wykorzystywana do trenowania żołnierzy o zdolnościach paranormalnych. Badanemu podawano określone współrzędne geograficzne, a ten miał za zadanie odgadnąć, co się tam znajduje, jaka jest tam pogoda, co się tam dzieje w danym momencie i tym podobne. Cały czas proces jasnowidzenia był kontrolowany przez parapsychologa rozmówcę, którym był Ingo Swann. Cały proces był podzielony na 4 stadia. Zaraz po podaniu współrzędnych geograficznych osoba postrzegająca zaczynała sporządzać szkice. Były one często zbudowane tylko z kilku linii, narysowanych automatycznie bez udziału świadomości. Rysunki te noszą nazwę ideogramów. Podczas drugiego stadium osoba badana określała pojedyncze wrażenia czuciowe, np. chłód, czerwony, hałas, zapach trawy. W momencie pojawienia się konkretnego wyrażenia, np. piła mechaniczna, należało je zanotować jako nawarstwienie analityczne. W trzecim stadium badani doznawali wrażenia wymiarów, np. olbrzymi, mały, ciężki, lekki. W tym stadium badani na kartkach sporządzali dokładne rysunki tego, co widzą. W czwartym stadium sporządzano listy kontrolne z danych z pierwszych trzech stadiów. Wypowiedzi, wrażenia, wymiary, nawarstwienia analityczne i wrażenia emocjonalne były zapisywane na kartkach papieru wraz z dwiema kategoriami: uchwytne, np. drewno, skóra, metal, oraz nieuchwytne, np. możliwe do użycia, prywatne. Osoba badana na liście zakreślała wszystkie elementy, które miały związek z obiektem docelowym. Poszczególne fragmenty informacji tworzyły całościowy obraz i wypowiedź pozwalająca względnie dokładnie opisać obiekt docelowy. Ingo Swann stworzył grupę jasnowidzów o nazwie Remote Viewing, która działała do 1995 roku. Tworzyli ją żołnierze o zdolnościach paranormalnych. W jej skład weszli Mel Riley, Joseph McMoneagle, Kent Bell, Fernand Gavin, Nancy Stern, Hartelight. W późniejszym czasie dołączył Uri Geller. Grupa działała w dwóch niepozornych budynkach o numerach 2560 i 2561 przy ulicy Llewellyn Street, położonych z daleka od innych obiektów w Forcie Meade. Wśród wielu sesji zdalnego postrzegania żołnierze przedstawiali wiele bardzo trafnych opisów oddalonych obiektów. Jednakże najciekawsza bodaj sesja zdalnego postrzegania miała miejsce w 1984 roku, a uczestniczył w niej Joseph McMoneagle. Sesja była przeprowadzana przez rozmówcę CIA. Joseph przed rozpoczęciem sesji otrzymał zamkniętą kopertę, której jednak nie mógł otwierać. Otrzymał tylko słownie przekazane współrzędne geograficzne. Cały zapis sesji zajmuje 7 stron. Jest dostępny na stronach CIA.
Jednak już pierwsze wersy zwracają uwagę na niezwykłość tego postrzegania. Joseph. Widzę, ach, widzę jakby cienie ludzi, bardzo wysokich, szczupłych. Ale to tylko cienie. To zupełnie tak, jakby tam byli, ale ich już nie ma. Rozmówca. Przenieś się do czasu, kiedy tam byli. Joseph. Widzę wiele dużych obiektów w linii, ale wszystko się rozpada, widzę fragmentaryczne kawałki. Rozmówca. Po prostu powiedz, co widzisz, nie próbuj składać tego w całość. Po prostu mów, co widzisz. Joseph. Po prostu widzę bardzo wysokich ludzi, wyglądają na szczupłych i wysokich. Ach, noszą dziwne ubrania. Następnie rozmówca podał Josephowi różne inne współrzędne bez żadnych dodatkowych informacji. Joseph opisał wówczas kilka interesujących miejsc, m.in. obelisk przypominający pomnik Waszyngtona, coś na wzór rzeźbionych kanałów przypominających drogi oraz piramidy, jakby schronienie przed burzami. W piramidach zauważył znów cienie wysokich ludzi, których widział wcześniej. Joseph stwierdził, to starożytni ludzie, oni umierają, ich czas już minął. Joseph w tym momencie powiedział swemu rozmówcy, iż znajdują się tam żywe istoty. Rozmówca polecił mu nawiązać z nimi kontakt. Joseph opisywał, że istoty te znajdowały się na skraju apokalipsy. Wysłały członków swej cywilizacji na misję znalezienia nowego miejsca do zamieszkania. Istoty te znajdowały się w stanie hibernacji w oczekiwaniu na powrót grupy poszukiwawczej. W tym momencie otwarta została koperta wręczona wcześniej Josephowi. Wewnątrz znajdowała się kartka z napisem Planeta Mars, około milion lat przed naszą erą. Innymi słowy, była to próba służb wywiadowczych odwiedzenia innej planety poprzez zdalne postrzeganie. Sesja tego zdalnego postrzegania była elementem projektu Stargate, Gwiezdne Wrota, który prowadzony był przez CIA w latach 1978-1990. Niektórzy twierdzą, iż działania te miały na celu wprowadzenie Sowietów w błąd, którzy wierząc w realność tego opisu, mieliby poświęcać dużo zasobów, by osiągnąć te same wyniki. Działo się to w okresie zimnej wojny, więc byłoby to Stanom Zjednoczonym na rękę. Z drugiej strony weryfikacja misji Josepha McMoneagle wymagałaby wysłania załogowej misji na Marsa w miejsca, które odwiedził podczas sesji zdalnego widzenia. Być może jednak wkrótce zostanie to zweryfikowane, gdyż w 2017 roku szef SpaceX Elon Musk zapowiedział dwie załogowe misje na Marsa w 2024 roku. Zaś Lockheed Martin zaproponował swoją koncepcję o nazwie Mars Base Camp. Zakłada ona wysłanie na orbitę Marsa statku już w 2028 roku. Czy coś takiego jak zdalne postrzeganie w ogóle istnieje? Czy wizja Josepha McMoneagle była prawdziwa? Czy wobec tego już w latach 80. ludzkość w sposób pośredni skontaktowała się z przedstawicielami obcej cywilizacji? Czy wobec tego czerwona planeta była kiedyś zamieszkana? A może nadal istnieje na niej życie? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.